Sukunaarchaeum mirabile, czyli organizm z pogranicza życia. To nieznany wcześniej mikroskopijny organizm należący do gatunków archeonów, który został odkryty ledwo w tym roku przez naukowców z Kanady. Ma on niezwykłe właściwości. To zaledwie jedna komórka, ale działa jak wirus. Ma najmniejszy genom na świecie, albo jaki znamy do tej pory. Można go nazwać uproszczoną komórką pasożytniczą, ponieważ nie ma metabolizmu, musi polegać na innych, a dokładniej na glonach z gatunku bruzdnic. Sukunaarchaeum ma jednak własne D N A, dlatego jej głównym zadaniem jest samopowielanie się, co w zasadzie jest istotą życia. Także mimo tego, że cechuje go zdolność istot żywych do rozmnażania się, to jednak nie jest sam w stanie ten organizm się utrzymać, co jest drugą najważniejszą cechą organizmów żywych. I przez to właśnie nie może być zaliczony do żywych, ale do martwych też nie.